Ale no tak jak Kubon opisał, no to tak też żyłem, nie? Spanie, granie, sranie i jedzenie, no to tak też było chwilę. Ale to nie jest fajne, mi się wydaje, że każdy z nas powinien mieć jakąś aktywność fizyczną w życiu. Jakąś chociaż, jakikolwiek sport.
No ja też tak uważam. No, dopóki nie odkryłem sportu, to tak nie uważałem, ale jak już odkryłem, to nie cofnąłbym się do etapu.
Ja mam przejebane, że na siłowni nie mogę połowy ćwiczeń robić tam.
Chciałem trochę zmienić temat, bo chciałem zapytać, jak wygląda wasze życie codzienne jako streamerów.
Okej.
Wegetacja, wstajesz, jesz, grasz, idziesz spać, i czasami straszno.
Nie, no aż tak nie jest chyba.
No u Krzycha jest ambicją.
Jeszcze sport chyba, nie?
No.
No nie, no ja na siłkę wróciłem, ale ja też ostatnie parę lat życia, no nie wiem, ostatnie 2 lata to dużo, że tak powiem, integruję się z ludźmi.
Ten PMA ci jedne. Na Discordzie.
Co? On się to będzie normalnie drapał? Nie, kurwa!
Też tak robię.
To tak wszyscy, że z firmowego na osobiste, tak?
Tak, tak.
No, to wszyscy tak robią chyba.
Kurwa.
Ej, just chatting, kurwa, mamy wpierdol na bocie!
No dobra, to Heralda robię, nie?
Alarm, alarm!
No kurwa, zaraz nam wejdą za tower i rozjebią tower i nas i koniec.
No to zaraz tam podejdę.
Od 5 minut cię wołam.
Że idę,
Ja też czekam na ganka, żeby nie było.
Idę, mam buta.
Chłopy nam pod towerem od 5 minut siedzą, zaraz jest koniec po prostu tej okazji. Mogłeś 5 razy.
Będziesz jak będę itował?
Nie, tam chillek.
Dobra, to gramy.
Spokojnie, bez presji.
Bez presji, Bartosz, nie wiesz, że zostaniesz jebany, ale to przeze mnie, ja będę szkolował za Mona.
Mam dobry humor, fajną dziewczynę na Instagramie oglądałem i chuj.
O,
proszę.
Ale nie zdradzi jaka to pewnie.
Nie, tego będzie? Podbijam. Nie mam jak się uratować, walnę erkę, może kurwa coś, nie wiem, tutaj pyk. Oj kurwy, jebany mnie pod O, pyk.
Oj, pyk, pyk, pyk.
Muszę ich, ja ich tu kurwo robię, patrz jeszcze, w krzakach, patrz, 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 patrz. Ajajajajaj, prawie.
No i double kill.
Lodówka była odłączona i normalnie chłopy zapierdalały całą lodówkę, jakby była możliwość. Matisław to kurwa całą taką lodówę, taką wielką torbę miał z Adidasa. Całą tą lodówę tak kurwa przechylał i pist kurwa wszystkie kurwa Red Bullki, nie do torby. I ja pierdolę, w Katowicach to zawsze były same Red Bulle, nie? Wszyscy kurwa brali Red Bulle. A wiesz co niektórzy robili podobno? Nie wiem czy to prawda, ale niektórzy podobno kurwa sprzedawali w ogóle te Red Bulle. Ja nie wiem czy to prawda.
Kurwa mać.
Kurwa zajebista okazja.
Ja powiedziałem, że jak za kasę współpracuję, to podziękowałem.
Masz jeszcze akcję pewnej ekipy?
To?
Czy masz jeszcze akcję pewnej ekipy?
Ja powiem Bartosz tak, Ja wpierdoliłem mniej pieniędzy na akcjach ekipy jak na razie niż ty kurwa w karty z nimi.
O kurwa.
<laughs>
I to jest real talk, co nie?
Takie dwa. Zawijam to jako bokobrody za uszy. I chuj, mam teraz po prostu brodę po bokach, a tutaj mam takie o.
Nice? <laughs> Mi się wydaje, że nice.
Nam szczęście jako reprezentacji.
What?
Taki wynik jak wtedy to też byśmy teraz wzięli może, co?
Remis dużo daje, ale jak się patrzy na remis, to zawsze nie wychodzi, więc trzeba myśleć o zwycięstwie.
No tak.
Idę łapki umyć, ale kurwa, no bez przesady. Ja wiem, że... O kurwa, frytki tu leżą. No to se zjem, nie?
Pierwsza krew.